Ściszę. Teraz dobrze. Zagramy ten pierwszy level. Bez zginięcia. Let's go. Srany internet mam, więc laguje. Fuck! Fuck, znowu. Kurde, zapomniałem. Że tam jest kolec. Gówno twoje, stare zesrane. Srać gacie, kurde, zesrać się z gacie. Prawie zesrałem się z gacie. A, wreszcie. Tu, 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 tu. Jak chcecie zrobić video, pokazać wam, jak zdobyłem tego skina, to proszę powiedzcie mi. Zapiszajcie mi koment. To wam pokażę. Fuck! Dałem się nabrać, zapomniałem, że to już zdobyłem. A, moja noga, kopnąłem się. Kurde mać, ała. A, fuck! Ze strony plamy. Dobra, zagramy jeszcze raz. Muszę się skupić się, zaraz się zesrą w gacie znowu. Prawie. Du, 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 gówno, gówno. Twój ojciec zaraz przyjdzie pasem i cię walnąć w dupę, la la la. La la la. Kurde, ała, kurde. Fuck my. Może twój ojciec... Dobra, mam powiedzieć wam joke. A, i tak i tak powiem. Twój ojciec idzie do sklepu kupić mleko. Przyjdziesz za dwadzieścia lat. Przyszedł bogaty. Dlaczego? Bo kurde palił papierosa. Kurde, wygrał kurde gówno. Wygrał Lamborghini, jeszcze dał za grozy. Ała, fuck. Już nie jeszcze wiem.
Dobra, teraz próbujemy. Dobra, teraz prawdziwe. Fuck! Fuck akt. Znaczy gówno. Kurde. I nerwica skakuje. Fuck! Na pewno nie próbowałem to już sto tysięcy razy. Teraz skup się. Mam stres. Dobra. Du, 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 du. Prawie się znowu zesrałem, bardzo się tam sram! Kurde, kurde, kurde. Lamborghini, Lamborghini. Gówno, Lamborghini. Fuck! Go. Jezus, nie! Jezus Maria jedyna, pomóż mi. Jezus Maria, ja prawdziwo. Kurde, jak? Boże, możemy dostać po pierwsze pięć łapek w górę. Będzie fajnie. To można zrobić drugi video takim, ale z drugim levelem. Drugim levelem jest jeszcze gorzej. Znaczy, to już jestem dobry, jeszcze tylko mam stres, kurde. Jak dużo ludzi patrzy, to już się tak zesram. No to jest na razie easy. Może specjalnie ginie, może nie.